Poranek mniej więcej wygląda mój tak. Rano sobie składam to, co się działo wczoraj. Potem sobie to mniej więcej uploaduję. Teraz się już zaploadowało i się przetwarza. Dodaję sobie wpis na stronę. Dodaję sobie wpis na, słuchajcie, Facebooka. I dzisiaj mam w planach dorobić zakładkę foto do strony, bo jak co niektórzy wiedzą, jest taka strona MocnyVlog.pl i tutaj są różne rzeczy, no podlinkowany YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Jest link do mojego ekwipunku, co używam, o to co najczęściej pytacie. Plus jeszcze teraz sobie dodam zakładkę foto. I to myślę, że będzie fajna sprawa, bo często pytacie o te zdjęcia, które robimy z Przemysławem gdzieś tam na wyjeździe. I no one są, tylko muszę Korea jest ostatnia zaploadowana, jeszcze muszę wrócić Iran, no, są z Dubaju, są z Gruzji, są ze Stanów pierwszych. No mam trochę tych zdjęć, które jeszcze można by było przerzucić do Google'a i wtedy będę linkował w tamtej zakładce fotki.
Wczoraj wielkie święto w mieście Vive, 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 Tauron Kielce, mistrzem Europy. Gratuluję wszystkim bardzo, to zacne, że z naszego skądinąd biednego miasta wychodzi taka drużyna, która jest drużyną klasy światowej. Dla całej drużyny za ich zaangażowanie moje najserdeczniejsze gratulacje, a przede wszystkim chyba dla prezesa, bo to dzięki niemu podziwiam takich ludzi, którzy wpadną na pomysł, że on chce zorganizować światowej klasy drużynę sportową w Kielcach, co dla każdego by się wydawało, że jest to nierealnym, a gościu przez lata całe w to inwestuje czas i niemałe pieniądze i odnosi sukces. Bardzo się z tego cieszę i chciałbym, żeby to nie była ostatnia rzecz, jaka nam tutaj w Kielcach wyszła, tylko żeby to był taki pierwszy promyczek, który będzie powodował to, że coraz więcej rzeczy będzie się fajnych w mieście działo. I nie tylko na arenie sportowej, ale pewnie i na arenie biznesowej też by się coś niecoś przydało. Fajnie, widzicie, w takim małym mieście, stosunkowo z małym potencjałem, na tle całego kraju oczywiście mówiąc, też się udają wielkie rzeczy i jestem z tego bardzo zadowolony. Jeszcze raz serdecznie wszystkim osobom, które były zaangażowane w to piękne zwycięstwo, gratuluję.
Rezystorków trochę nakupiłem do obciążeń. Niestety potrzebowałem 6, było tylko 5. Wtyczek USB, kurde, nie było w ogóle. Kupiłem sobie jeszcze taki preparat
Alternatywa dla kontaktu. Zobaczymy, czy to się będzie spisywało w ogóle. Nigdy tego nie stosowałem, zazwyczaj stosowałem te takie klasyczne, nazwijmy to. I potrzebne mi jest gniazdo, słuchajcie, USB na płycie. Może ktoś ma gdzieś tam jakąś starą płytkę od komórki, niepotrzebne gniazdo mikro USB na jakiejś płytce. Może ktoś ma gdzieś, no tak po prostu, bo próbuję gdzieś to dostać, ale jakoś mi nie idzie. A gdzieś tam kogoś może w śmieciach leży coś takiego. Takie ze trzy gniazdka by mi się przydały. Może być jedno, cokolwiek. Jak ktoś ma, to proszę o kontakt. Wyzwania dzisiejsze. A23 baterie potrzebuję taką. Do pilotów najczęściej jakichś takich jest, do alarmów czy do innych rzeczy. No i u mnie, o jakie fajne lupy różnokolorowe. Cały czas wam polecam te bateryjki, bo są naprawdę niezłe. Te akumulatorki. A z baterii to jest mój numer jeden. Z testów wynika, że najlepsze na rynku jeszcze w stosunku cena do jakości. Aczkolwiek tu są drogie, bo jak są w Biedronce, to są po 5 zł, a tu są po 10, także chyba jeszcze zobaczę gdzie i po ile. Ale pojawił się nowy standard, czegoś takiego nie widziałem. 4 razy, a jeszcze cieńsze. Szaleństwo już zupełne.
160 barów.
Ale to ten wielki, ten mały to nie wiem ile barów. Ale wygląda fajnie, na baterię. Myjka, ładuje się ją.
Przenosi.
I potem można sobie...
140 barów.
140? Co ty mówisz? Niemożliwe. 3,9 bar! Człowieku, to nie jest, to jest takie, wiesz, bardziej polewaczka, bo tu jest zakrętka, gdzie się wlewa wodę z jakimś środkiem. Rurka jest z tyłu i tu masz różne końcówki. Aha, jeszcze do samochodu można sobie podłączyć. Powiem szczerze, że nawet takie fajne urządzenie, tylko ciśnienie raczej takie...
Ale rower jakbyś to chciał myć czy coś tak.
Do roweru tak. A jak już wszystkim gratuluję, bo dzisiaj pogratulowałem Vive, to i Marianowi muszę pogratulować. To jest człowiek, który przeleciał rzeźnika. Nawet się nie zająknął. Jeszcze holował ze sobą jakiś leszczy, tak słyszałem. Dzisiaj 35 milionów totolotka. Jaki byłby twój pierwszy zakup?
Nie wiem.
No szybko musisz coś powiedzieć.
Chałupę bym sobie fajną kupił. Od ciebie bym mógł.
Ja <laughs> bym sobie kupił Tesla Model S. To jest...
Ja bym sobie nie kupił takiego, bo to nie podoba mi się.
A mnie się podoba bardzo. <clears throat> To jest pewny zakup po wygraniu 35 milionów totolotka, na który mam wykupiony kupon. Także już możecie spokojnie nie kupować, bo wiadomo, że przecież ja wygram. Ale obniżka, patrzcie w Techo, ze 499 na 124 głośniki bluetoothowe.
Ale i tak samo ten. Słuchawki.
Nacisnę, czy one faktycznie kiedykolwiek 499 kosztowały. Odpaliłem dzisiaj takiego sprzęta właśnie. <clears throat> LG V10, bardzo fajne, a szczególnie ten wyświetlacz u góry do przełączania się pomiędzy aplikacjami, które są uruchomione ostatnio. Super sprawa. Są i tortille, które chciałem sobie nabyć. Testowe, pomidorowa, wygląda fajnie.
No tam jest taka zwykła. Dobra, może sobie wezmę jedną taką, a jedną pomidorową. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
System error.
Ale patrz, na Linuxie postawione. I Linuxom też się zdarza. Proszę bardzo. Uwaga, Galeria Echo. Oj, widać nas, Marian. W odbiciu. Pięknie się włamałeś przez Wi-Fi. Chyba jakiś zmasowany atak hakerski na galerię. Teraz sklep dla sportowca, czyli dla mnie. Najlepszy. Koszulki nie chcesz takiej, żeby teraz się tutaj z załogą pokumać naszych chłopaków?
Ale za 239 zł to
Ale wiesz, to sponsorujesz po prostu zespół, nie to, że koszulka tyle kosztuje.
wiem, ale
Mój ulubiony sklep, TK Maxx. Wszystko w jednym sklepie można kupić. Gadżety, ubrania, szklanki, filiżanki. I za każdym razem coś nowego, którego mi definitywnie brakuje do moich filmów. Powinienem jeszcze jeździć na deskorolce, żeby mnie wszyscy zhejtowali tak, że ja pierdzielę. Ale na szczęście to nie mój klimat. Marian, ty powinieneś wejść jako człowiek wszelakich sportów. Powinieneś też na deskorolce jeździć. Albo najlepiej to 99 zł.
w sezonie.
Tam nie, ale ona skręca w ogóle? Skręca chyba, nie?
Skręca, no musisz tak stanąć.
No.
Tak się skręca. Tylko że ja...
Wychylać się na boki.
Tak.
To jest dobre. A to już jest jakiś przyrząd. Jest Bart Simpson, jest i Homer Simpson. Jako zabawka dla psa. Mój to by chyba nie wychodził z domu, jakby zobaczył taką głowę na tym. Taki byłby wystraszony. Ewentualnie taka krówka. Coś z długimi nogami. Fantastyczne są te rzeczy tutaj. Bardzo mi się podoba taka twórcza inwencja. Się trafiają też mocno pikantne rzeczy, ale na razie muszę się uporać z tym, co poprzychodziło w paczkach. O, takie coś nawet dostałem chyba. Dostałem do McDonalda, słuchajcie, bo są nowe rzeczy i wszystko nowe wziąłem. Ziemniaczki, wziąłem serki i wziąłem mistrzowskiego burgera. I na dodatek nie zapłaciliśmy za to nic razem z Marianem, bo Marian ukończył rzeźnika i się okazało, że dla tych, co kończą rzeźnika, dzisiaj była promocja i dostają w gratisie. A że ja byłem z nim, to się załapałem. No i testujemy, co tutaj jest.
To ten cienias, co go tak ciągnąłem, to on był właśnie.
<laughs> Tak, ja i rzeźnik.
A ziemniaczki są z sosikami, czy z
Sosiki są, widzisz, masz sos żurawinowy, a tu masz jakiś sos śmietanowy.
śmietanowy?
No hamburger. Na razie muszę go spróbować, bo z buraczkami nigdy nie eksperymentowałem. Wiem, że w Johnnyburgu były, a jakoś mnie ominęły.
A to co to jest?
Są serki. O kurnia, ale fajna lemoniada.
Serki, no nie.
Cytrynowa. No kurnia zarąbista. To mi się podoba. Nawet fajna ta kanapka. <clears throat> Pewnie nie wszystkim będzie smakował burak, bo ma swój specyficzny smak. Ale sama kanapka, nawet muszę przyznać, że udana. Według mnie i Marianowi też się podoba. Tak więc całkiem, całkiem. Sereczki. W środku tak wyglądają. I bardzo fajnie wchodzą z tym sosikiem żurawinowym. I zresztą te ziemniaczki też są bardzo spoko z tym drugim znowu sosem. Nie wiem, śmietanowym.
Śmietanowy.
Naprawdę dzisiaj dobry zestaw, ale to jest hit. Cytrynowa lemoniada to jest, widzę, że z kruszonym lodem. Tylko uwaga, bo może mózg zamrozić. Ja przed chwilą doznałem właśnie zamrożenia mózgu, jeszcze na jedno oko nie widzę, ale to myślę, że zaraz wzrok wróci. A co ciekawe, pojawia się coś takiego, <clears throat> czyli wiadomo, będzie rozdanie. I żeby było jasne, na mail, który będzie w opisie filmu, wysyłamy, kto chce. Będzie ich pewnie z 5-6 do rozdania. Kto chce, wysyła swój adres od razu, żebym mógł wysłać. I na następny dzień wysyłam po publikacji filmu. No, pewnie będzie więcej zgłoszeń niż kart, także wybiorę jakieś tam osoby. I o tą lemoniadę to mi się wydaje, że robią to w ten sposób, że jest zamrażana lemoniada jako taka i potem ona jest skruszona na takie coś, na taki lód. Bo jak widzicie, jak się ten lód rozpuszcza u Mariana, to to nie zmienia koloru, nie rozbarwia się, czyli cały czas jest ta sama konsystencja i ten sam smak. Faktycznie jakby było trochę napoju i tyle lodu, to by to potem nie miało zupełnie żadnego smaku.